Cześć Wam! Cudowna dzisiaj pogoda, zobaczcie, jakie nad Bałtykiem słoneczko. Trzy powody, dlaczego my z Romanem postanowiliśmy kupić jacht i się na niego przeprowadzić, a w przyszłości, mieszkając na nim, podróżować po całym świecie. Po tylu latach spędzonych w tym kraju stwierdziliśmy, że z Romanem jesteśmy już zmęczeni tą szarością, zimnem i też poniekąd ponurymi ludźmi dookoła, bo chcąc nie chcąc, no pogoda ma na większość z nas wpływ. Także nasza wizja jest taka, że po czasie gdzieś w ciepłym kraju będziemy mogli sobie o poranku, po treningu w majtkach wskoczyć do przezroczystej wody, później wstać, w kokpicie napić się kawy czy herbaty i zaczynać swój dzień właśnie tak, patrząc na piękne, cudowne widoki i też w otoczeniu być uśmiechniętych ludzi. Ja wiem, że to jest taka też romantyzacja i poniekąd iluzja, bo wszędzie bywa różnie, wszędzie są plusy, minusy. Na razie mamy taki plan i tego się trzymamy. Zawsze jak będzie nam już się nudziło słońce, będziemy mogli sobie wrócić. Ale coś mi podpowiada, że raczej nam się nie znudzi. Z tym powodem również wiąże się coś, co dla nas jest bardzo istotne, co jest, można powiedzieć, podstawą podstaw, podstawą istnienia, bo korzystamy z tego wszyscy na co dzień, co sekundę dosłownie. I to jest jakość powietrza, która w Polsce pozostawia wiele do życzenia, nawet niestety tutaj przy Bałtyku, gdzie nawet ten wiatr wywiewa zanieczyszczenia, aczkolwiek jeżeli się gdzieś mieszka i tak w mieszkaniu czy w domu, to jesteś wśród wil, jesteś wśród innych domków prywatnych, gdzie ludzie palą w piecach, palą różnymi rzeczami. Jest to bardzo smutne. Kolejna przyczyna to niesamowite poczucie wolności. My mamy taką wizję tego, że przemieszczając się na własnym domu, we własnym domu, po różnych miejscach po świecie możemy być miesiąc w jednym kraju, później kolejny spędzić w zupełnie innym i bardziej patrzymy w ten sposób na tą wolność, na tą swobodę, że jesteśmy wolnymi ludźmi chociażby w sensie przemieszczania się. Nie ograniczają nas samoloty, tym bardziej mamy dwóch kotów i przemieszczać się w ten sposób z nimi jest o wiele bardziej komfortowe niż na przykład autobusem, pociągiem czy samolotem.
Na początku tygodnia pojechaliśmy odebrać naszą tkaninę obiciową, którą zamawialiśmy w Gdańsku. Na nasze nieszczęście aparat odmówił posłuszeństwa i przestał nagrywać dźwięki w tym momencie, dlatego pozostaje Wam mój głos jako lektora oraz samo wideo, na którym widać, jak odbieramy naszą tkaninę i nasze ogromne zadowolenie z tego faktu.
Zimny piątkowy poranek, już może nie taki poranek, ale jak widać jestem na jachcie. Wczoraj podjąłem próbę odklejania już naszej tapicerki. W świetle słonecznym wygląda bardzo ładnie. Nie jest jakaś ciemna, jest w miarę jasna. Taka trochę podchodzi w szarość, ale ogólnie jest bardzo ładnie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Obkleiłem sobie jedną stronę tam, gdzie jest stolik nawigacyjny i sofa. Tam już poskręcałem też szafeczki, żeby troszeczkę już pakietować, układać to wszystko tak, by miało to ręce i nogi i można było jakoś normalnie zacząć tutaj funkcjonować, a nie mieć totalny tor przeszkód. No i dzisiaj mam zamiar się zabrać za kuchnię, obkleić tam u góry nad kuchnią i jeżeli się uda skręcić szafki wszystkie kuchenne. Nie mam więcej kleju, zamówiłem, bo ja kupiłem klej, kupiłem zwykły klej tapicer do tapicerki, tak? Jak sama nazwa, tapicer spray, sprayu i zostało mi półtora puszki. Dosyć sporo tego idzie, tak naprawdę. Myślałem, że będzie bardziej wydajny, ale dosyć sporo tego idzie, więc prawdopodobnie starczy mi tylko na tą jedną stronę, żeby to obkleić. Ale już zamówiłem inny klej, bo ten klej dla mnie ma jedną wadę. On bardzo fajnie trzyma, dobrze się teoretycznie na nim pracuje, natomiast chodzi o to, że jak się dotknie już materiał z powierzchnią klejoną, to ciężko to później oderwać i zrobić jakieś poprawki. A ten klej, który zamówiłem, klej o nazwie Herakles, To jest klej, który się nakłada tylko na jedną stronę. I dzięki temu, z tego co czytałem opinię i opis producenta, można troszeczkę więcej poprawek uczynić w trakcie klejenia. Więc, a podobno też trzyma diabelnie mocno. Więc jutro mi przyjdzie Herkules, więc zobaczymy, jak się nim będzie kleiło. No ale dzisiaj wykorzystam jeszcze to, co mam w sprayu. Później będę wszystko skręcał. Na jutro mam jeszcze bardzo dużo skręcania wszystkiego, więc pracy jest sporo, więc to, że nie mam kleju, nie wpływa na postępy, bo postępy teraz będą już mega widoczne, dlatego że no, skręcamy w końcu wszystko, tak? Kleimy pod sufitkę i skręcamy wszystko. Dlatego będzie z dnia na dzień coraz ten jacht wyglądał lepiej. Wracamy do normalności w końcu. A to mnie bardzo cieszy, bo to dla mojej psychiki jest bardzo ważne. I tak, obkleiłem sobie tutaj górę całą. Hop. Góra obklejona. Tutaj też obklejone ładnie. Trzeba przykręcić tylko obiciówkę. Szafeczka, jak widać, skręcona. Tutaj w środku też jest obklejone, bo tam też szła obiciówka, by było takie czarne. I też jest obklejone ładnie tapicerką, żeby ta... Bo ta gąbka ogólnie jest, ona jest taka dosyć delikatna, nie? Jak się ją wkładając coś tam do półki, by się czymś zahaczyło, no to by się zaraz zaczęła drzeć. No, ale jest ładnie się trzyma. Tutaj jest podciśnięte pod listewkę. Wiadomo, teraz trzeba będzie te dziurki zaślepić czymś, jakimś kołeczkiem zeszlifować, pomalować i będzie git. Więc pomału schodzimy się już ku lepszemu. A dzisiaj działamy tu. Tu działamy wszystko. Górę obklejamy i montujemy szafki, tak żeby ta przestrzeń tutaj nam się troszeczkę oswobodziła. A tam jest moje stanowisko do docinania. Tak to wygląda. Jest ciężko, ale jest fajnie. Hop, jak to mówią. Dużo wad, mało zalet. Lepiej wierzyć w talent, czy jakoś tak. Taki był tekst piosenki.
Póki Romcio ciężko pracuje na jachcie, remontuje, obkleja nową tkaniną, ja zrobię mini unboxing rzeczy, które kupiliśmy ostatnio w IKEA, gdy byliśmy w Gdańsku i które uważamy, że są bardzo przyjatne w przyszłości do życia na jachcie. A więc pierwsza, najważniejsza rzecz to jest baza, to jest podstawa podstaw, którą każdy powinien mieć. Oczywiście taka ta małpa.
Widzę, że się ze mną zgadzacie, więc idziemy dalej. Oczywiście, że z Romanem nie mogliśmy przejść obojętnie obok tych kompletów pościeli, które, jak widzicie, są w konkretnym stylu. Dwa komplety kupiliśmy specjalnie dla siebie do kajuty dziobowej i będziemy mogli sobie wymieniać. Natomiast będziemy też mieć jedną kajutę rufową dostępną dla naszych gości. Gdy ktoś będzie nas przyjaciół odwiedzał, mamy też przygotowaną pościel dla naszych gości. Kolejna rzecz, game changer, która ułatwi nam życie i Roman nie będzie musiał od podstaw robić we własnym zakresie tego czegoś, chociaż wcześniej planował, to jest taki uchwyt z IKEA na kubek. Kupiliśmy aż dwa. Jeden taki kosztował 50 zł, więc wydaliśmy na dwa stówkę, ale stwierdzam, że to zaoszczędzi nie tylko czas, ale też pieniądze, bo robiąc we własnym zakresie, raczej na różnego rodzaju materiały wydalibyśmy tyle albo i więcej. Każdy kubek się tu mieści, już z Romanem przetestowaliśmy, sprawdziliśmy. Ma też taki ten uchwyt tutaj wyrzeźbioną dziurę i jeżeli macie w swoim własnym kubku rączkę, to ona się tu jak najbardziej raczej zmieści. Takie były dostępne w tym kolorze, a także w czarnym. Postanowiliśmy, że ten będzie bardziej pasował dla nas, bo jest jasny i możemy go sobie pod jakikolwiek inny kolor drewna podmalować, żeby był na przykład ciemniejszy. Z czarnego raczej nie da się nic zrobić, więc to jest super zakup. Kolejny zakup był taki, że kupiliśmy tego rodzaju słoiki, bardzo popularne zresztą, bo widziałam, że dużo osób ma też nawet w mieszkaniach czy w domach takie słoiki i przechowuje w nich różnego rodzaju przyprawy. Nam się takie słoiki również przydadzą. Mamy specjalną w kuchni w mesie półeczkę drewnianą, do której akurat tylko te słoiki się zmieszczą, bo są nietypowe co do średnicy. Jedyne, co mi się nie podoba, to ich przykrywki, bo raczej to nie jest metal, tylko to jest powlekane jakimś plastikiem i po czasie może się złuszczać, ale zobaczymy, najwyżej jakoś znajdziemy i wymienimy. W każdym razie będzie to ładnie wyglądało, bo wszystko będzie miało swoje miejsce. Kolejną rzecz, którą wybrał Romcio i znalazł, to jest taki wieszak na jakieś drobniejsze rzeczy, typu majtki, skarpetki. Jeżeli na zewnątrz jest na przykład gorsza pogoda i jest większa wilgotność albo deszcz, to w środku na jachcie super to się sprawdzi. Wcześniej już wieszaliśmy jakieś swoje skarpetki, żeby doschły w mesie, ale to nie wygląda zbytnio estetycznie, to trzeba szukać jakichś wieszaków albo na jakichś rączkach od drzwi to wywieszać wszystko, a tu będzie już specjalne takie urządzenie pod to. Kolejny zakup to 10 takich etui na ubrania, które mamy nadzieję, że pomogą nam W walce z wilgocią, która na pewno będzie się pojawiała gdzieś w ciepłych krajach. Jak mieszkasz na wodzie, mieszkasz na jachcie, to raczej z wilgocią zawsze będzie jakiś problem. Najważniejsze, najdroższe, najbardziej ulubione rzeczy będziemy przechowywać właśnie w takich etui. Kosztują naprawdę grosze, a myślę, że super zakup. Mini deska do prasowania, którą wypatrzył w sklepie Roman, na którą ja pewnie bym nie zwróciła uwagi. Zobaczcie, jaka ona jest poręczna, kompaktowa i leciutka. Ja nawet nie wiedziałam, że takie deski istnieją. I jest to super zakup, bo mamy żelazko na jachcie i zawsze był problem z tym, gdzie my będziemy na tym jachcie prasować swoje rzeczy. W mesie na stole to trzeba naprawdę się postarać i przygotować powierzchnię do prasowania. Przedtem trzeba wyłożyć stół jakąś tkaniną. Jakby zajmować to będzie dużo czasu i zachodu. A się okazuje, że ta deska jest idealna do takich rzeczy i ma nóżki. I co do przechowywania, bo nie chcemy też zagracać naszego jachtu tymi wszystkimi rzeczami, ona ma tu przystosowany już taki mały wieszak i stwierdziliśmy, że będzie wisiała z naszymi sztormiakami od Hornetu w szafie. Także taki unboxing z IKEA. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło do oka. Przynajmniej my będziemy to wszystko testować. Myślę, że życie będzie bardziej komfortowe z tymi wszystkimi rzeczami niż bez nich.
Właśnie przyszły panele słoneczne, 410, 4 sztuki. Nie mam jak ich spakować aktualnie na jacht, więc muszę je zapakować jakoś do auta. Zaraz będę się z tym bawił, próbował, żeby ich kurde nie połamać, bo to będzie największe wyzwanie. No i co? No i działamy, bo trzeba coś to jakoś uporządkować, nie? A powiem szczerze, że jak tak sobie patrzyłem, że one mają wysokości 1,70 m tam z groszem i metr szerokości, to mi się wydawały, że są takie ok. Ale teraz na żywo, jak tutaj leżą, to już takie ok. <laughs> Znaczy są ok, ale jakby ich wielkość, ich gabaryty robią jakby wrażenie na mnie, że to będzie jednak kawał stelaża. To akurat mi się przyda do robienia formatek.
No i mamy delikatny problem. Bo do bagażnika mi to nie wejdzie. Moja Alfa jest za wąska w dupce. Tutaj sedan, jakby to był może kombi, to może by weszło, ale że to jest sedan. Nie przemyślałem sytuacji, powiem szczerze. Totalnie nie przemyślałem tej sytuacji. I teraz <laughs> nie bardzo wiem, co z nimi zrobić. Będę musiał je jakoś zanieść na jacht i ułożyć na jachcie. Nie wiem, jak to zrobię, ale będę musiał jakoś to zrobić, tam gdzieś się ułożyć tak, żeby nie przeszkadzały. No nie, na pewno nie w środku, ale na zewnątrz. Dobra, muszę coś wykombinować.
I co, Romcio, zdążymy do wiosny z tym remontem jachtu?
Who knows, who knows, who knows. Nie wiem. We will see. Tego nawet najstarsi Indianie nie wiedzą, a ja lubię westerny, więc lubię Indian. Chociaż to nie są Indianie, to są rdzenni Amerykanie.
Rdzeni.
No, ale ci...
A więc słoiki, które pokazywałam podczas unboxingu z IKEA, powinny się zmieścić do tej drewnianej półeczki. Wydaje mi się, że będzie bardzo ładnie to wszystko wyglądać.
Tutaj, jak już to delikatnie przeschnie, jest zabezpieczone oczywiście tą rączką. Przeschnie sobie to, podocinamy sobie ładnie na wymiar. Jeszcze tu musimy przykleić jedną tkaninę i jesteśmy gotowi wjeżdżać z szafkami, skręcać kuchnię. Będzie ciężko. Okej. Kuchnia już w zasadzie skręcona. Szafeczki spasowane. Jeszcze zostało mi tutaj parę śrubek do przykręcenia, ale to zaraz się tym zajmę. Jak widać, podsufitka elegancko leży, ładnie pasuje. Szafki trochę wchodziły ciasno na ścisk, no bo troszeczkę tu się przestrzeń jakby zmniejszyła, no i tam z tyłu, nie? No i one nie weszły aż tak głęboko jak były, no bo teraz są troszeczkę bliżej tutaj otwarcia lodówki, tego włazu, pokrywy, ale w zasadzie jakoś wybitnie to przestrzeni nie zabrało, to jest tylko raptem parę centymetrów, może z 3 max i Ogólnie zaczyna mi się to pomału podobać. Robota idzie w dobrą stronę. Łódeczka zaczyna pomału przypominać tą łódkę, którą żeśmy kupili. Tutaj natomiast będą takie na razie niewykończone elementy, bo tutaj szły takie paski maskujące. No i te paseczki trzeba będzie odtworzyć, doszyć, bo one muszą być obszyte z jednej, z drugiej strony i przykleimy wtedy już takie ładne, ozdobne paseczki. Ale jak widać, wszystko jest pięknie. Kabelek na światełko wystaje. Pianka jest, ocieplenie. Zajebiście. Już mi się podoba. Wczoraj był bardzo fajny dzień. Bardzo dużo się udało zrobić, ale na moje nieszczęście na sam koniec dnia, już koło godziny tak 19, chciałem wytrymować tam jedną taką deseczkę, żeby mi się ładnie przykręciła. Jak sobie pizłem po paluchu, to po prostu prawie sobie odciąłem w lewej ręce, w palcu wskazującym, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, opuszek, ten, no tą część ogólnie, nie będę wam pokazywał na tamtym palcu jak jest odcięte, ale ogólnie tą wewnętrzną część prawie sobie odciąłem. Na początku pomyślałem, że pojadę to przyszyć, ale sobie przypomniałem bardzo szybko, żeby pojechać to przyszyć, to niestety musiałbym jechać aż do Lęborka, bo w Łebie nie ma pogotowia, dlatego no w efekcie nie pojechałem nigdzie. Zabandażowałem sobie to, później w domu odbandażowałem, umyłem, odkaziłem i się trzyma nos, zasklepiło się przez noc nawet ładnie, więc będzie ok. Będę żył, palca nie stracę, ale taka sytuacja nastała na sam koniec dnia. Teraz, żeby robić coś dzisiaj dalej, właśnie sobie kombinuję, żeby zrobić sobie opatrunek. O, ładny, muszę taki nawilżony opatrunek zrobić, bo później jakby coś zaczęło krwawić i się przyklei, to będzie ciężko to oderwać, no ale jest jak jest. Uważam, że nie ma co marudzić, nie ma co płakać. Jest dobrze. I tak, no uważajcie na siebie, jak pracujecie. Zawsze to wszystkim powtarzam. Sam sobie najwięcej krzywdy robię. Ale tak jest, no kurde, już było późno. Chciałem to dokończyć wczoraj. Zacząłem już być zmęczony. Się chciało do domu odpocząć, bo tu zimno. Na razie jeszcze nie grzeję na jachcie. Dopiero mam zamiar zacząć coś próbować grzać na jachcie. Ale to zobaczymy jeszcze kiedy.
Taka mała rzecz, a tak bardzo cieszy. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jaki to dla mnie ogromny komfort psychiczny móc w końcu zrobić sobie kawę z powrotem na jachcie i mieć kuchnię złożoną w taki sposób, że wygląda totalnie tak, jak w momencie, w którym kupiliśmy ten jacht. Zaczyna to wszystko wyglądać obiecująco, zaczyna to wszystko się składać, salon w zasadzie, no jeszcze nie do końca, bo jeszcze jedna szafka, ale ogólnie w 98, dobra 5, w 95% jest skręcony, ocieplony i podsufitka jest już położona, więc naprawdę wracamy już do normalności. W poniedziałek biorę się, bo klej powinien mi przyjść dzisiaj. W poniedziałek biorę się za kabinę dziobową, naszą sypialnię, obklejanie. Muszę jeszcze dokończyć ocieplać łazienki, bo pogoda troszeczkę nie dopisywała, a klej wymaga, żeby było troszeczkę tak powyżej zera przynajmniej. Więc tak, roboty jeszcze jest ogrom, ale zamykamy się pomału z tym wszystkim rozkręcaniem i skręcaniem tego wszystkiego bałaganu. No i będziemy się brać już później za uporządkowanie dalszej części elektryki, ale przynajmniej już nie będzie takiego rozpiździelu na jachcie, będzie można normalnie tutaj funkcjonować. Tymczasem, kontemplując tą piękną chwilę, biorę pierwszy łyk kawki. Wam również życzę smacznej kawusi i nie tylko. Zapraszam już za tydzień, bo to wszystko już w dzisiejszym vlogu. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, komentować, lajkować, a jeżeli jesteście w stanie, to proszę o wsparcie na patronite.pl. Jeżeli jesteście ciekawi, a nie widzieliście poprzednich odcinków, to zapraszam na stronę główną kanału. Tam znajdziecie wszystkie odcinki od samego początku, od momentu, w którym żeśmy pojechali szukać nasz jacht. Do zobaczenia za tydzień.
Taką czapkę potrzebuję.
Pilnie, pilnie, panie kapitanie.
Normalnie. No.
Mhm.
Cool.
Ikea wie, jak zachęcić do zakupów.
Ikea wie, że to jest mój styl.
Tak, od niedawna. Wow.